Dzieje się we Wrocławiu, oj dzieje. Mamy do czynienia z aferą związaną z dziwaczną umową koalicyjną pomiędzy Jackiem Sutrykiem a Platformą Obywatelską. A jakby tego było mało, to w partii tej doszło do czystki. Marcin Torz, ujawniamy kropka com, zapraszam. Najpierw jednak opowiem wam o temacie, którego nie zrealizuję. Otóż dostałem donos. Wynika z niego, że jeden z najważniejszych polityków naszego miasta został przyłapany na tym, że w siedzibie jednej z rad osiedli urządził <laughs> jaskinię hazardu. Samorządowiec ten, jak mi doniesiono, miał z kumplami rżnąć w karty, a przy okazji pić alkohol. Wszystko w oparach papierosowego dymu.
Full. Max.
Gramy dalej.
Nie zdradzę nazwiska tego polityka. Rozmawiałem z nim, przyznał się do winy, ale zaznaczył, że nie było tam pite, a po prostu rozgrywano turniej brydża sportowego, w którego po pijaku, co podkreślał, nie da się grać za dobrze. Ale nie to mnie przekonało, aby nie ujawnić jego nazwiska, a to, że za donosem może stać jego żona, z którą się rozwodzi. Nieładnie, nieładnie, ale jak widzicie, we Wrocławiu różne rzeczy mają miejsce. Z tematów rozwodów przejdźmy do zawierania małżeństw. Po tym, jak z Arkiem Chwaścikiem znaleźliśmy w parku umowę koalicyjną zawartą pomiędzy Jackiem Sutrykiem a Platformą Obywatelską, wybuchła afera. Okazało się bowiem, że to jeden z najbardziej strzeżonych dokumentów we Wrocławiu. Jest tak tajny, że nie widzieli go nawet radni miejscy Platformy Obywatelskiej, a zaszczyt zapoznania się z tym dokumentem przypadł głównie wąskiemu gronu polityków. Dodajmy, że dokument ma najwyższy stopień tajności, ponieważ Urząd Miejski twierdzi, że w ogóle takiej umowy u siebie nie ma, choć podpisywał ją Jacek Sutryk. Jeśli nie jest gdzieś ukryta, to może pożarł ją kotek Wrocek, a może wywiało przez okno. Wiatr następnie skierował te papiery do Parku Szczytnickiego, w którym ją znaleźliśmy. Tego nie wiem. Wiadomo natomiast, o co chodziło w punkcie, który mówi, że Platforma Obywatelska wskazuje kandydatów do spółek miejskich. Bo jeśli ktoś myśli, że chodziło o to, aby politycy Platformy i ludzie z politycznego wskazania trafili na dowolne, intratne, ale przede wszystkim ciepłe posadki w spółkach miejskich, To jest w błędzie. Nie, otóż nie chodziło o to. Natomiast chodziło o to i tylko i wyłącznie o to, aby wskazywać kandydatów do rad nadzorczych. Tak twierdzi sam Bogdan Zdrojewski, który, co naprawdę wiele osób szokuje, też się podpisał pod tą dziwaczną umową z Sutrykiem. Bogdan Zdrojewski napisał mi to w es em esie, kiedy go o całą sprawę zapytałem. Inna ważna osoba z Platformy Obywatelskiej, której nazwiska nie można wymieniać, powiedziała mi, że w tym zdaniu chodziło o konkursy. O konkursy. Przeczytajmy więc wspólnie ten fragment umowy koalicyjnej. Uwaga! P O wskazuje kandydatów do spółek miejskich z poszanowaniem prawa, z prawem prezydenta do odmowy przyjęcia kandydatury w przypadku wątpliwości kompetencyjnych. Jak myślicie, w tym zdaniu chodzi o konkursy, ale w jakiś zakamuflowany sposób, że słowo konkurs jest tylko w jakimś, nie wiem, domyśle? Czy może jednak chodzi, jak chce Bogdan Zdrojewski, o wskazywanie <laughs> członków rad nadzorczych? To byłoby dziwne, bo aby zostać członkiem Rady Nadzorczej, trzeba mieć kompetencje, a nawet odpowiednie wykształcenie. Jak wiadomo, we Wrocławiu nie zawsze tak było, bo jeszcze niedawno wystarczyło pochwalić się świstkiem M B A Collegium Humanum, aby kosić pieniądze z rad nadzorczych. Ale Jacek Sutryk w wyborczym uniesieniu stwierdził, że nikt z dyplomem tej podejrzanej uczelni nie będzie mógł już zasiadać w radach nadzorczych. Trzeba też mieć inne dyplomy z innych uczelni. Co prawda można się zastanawiać, czy nie żartował, jak w przypadku innych obietnic wyborczych, no ale sami rozumiecie, że zapis z umowy nie dotyczy absolwentów Collegium Humanum. Bogdan Zdrojewski zapewnia, że byłoby absurdem wskazywanie Jackowi Sutrykowi prezesów M P K czy M P W I K. No wiadomo, absurd. Przecież tak się nie dzieje. Są organizowane uczciwe, otwarte, a przede wszystkim poważne konkursy na te stanowiska. Skoro o konkursach mowa, to jeden z ostatnich wygrał Paweł Karpiński, były radny i członek Platformy Obywatelskiej. Popatrzcie, jaki przypadek. No któż by pomyślał, wygrał konkurs i został wiceprezesem spółki miejskiej Ekosystem, mimo bardzo poważnego kontrkandydata. Z Pawłem Karpińskim Może być zaraz jednak ten problem, że straci legitymację partyjną Platformy Obywatelskiej. Chcą go bowiem wyrzucić z partii za to, że startował w wyborach do Rady Miejskiej z listy Lewicy i Jacka Sutryka, będąc członkiem Platformy. Niezbyt skutecznie, co prawda, bo mimo świetnego miejsca się nie dostał, no ale startował, czym złamał partyjne prawo i za karę ma zostać wywalony. Tak samo jak jego koleżanka Marta Kozłowska, oprócz nazwisk na literę K i tego, że są byłymi radnymi Platformy oraz jej członkami, łączy ich coś jeszcze. Otóż oboje wyciągnęli po około pół miliona złotych ze spółek miejskich, które jako radni mieli nadzorować. Karpiński dorabiał jako doradca spółki Wrocławski Park Technologiczny, a pani Kozłowska miała fuchy w M P W I K i w Akwaparku. W tym ostatnim zarobiła około, około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, między innymi za przygotowanie oferty <laughs> zajęć dla seniorów, na przykład oferta tańczenia zumby. Zarówno Karpiński, jak Kozłowska mogli, mogli startować z listy P O, ale z gorszych miejsc niż oferowała Lewica i Sutryk. Część działaczy we Wrocławiu protestuje przeciwko wyrzuceniu tej dwójki. Powstał nawet partyjny dokument na ten temat. Zobaczcie, jak on wygląda. A przed sądem koleżeńskim bronił ich sam zastępca Jacka Sutryka, wiceprezydent i adwokat Michał Młyńczak. No ale nie wyszło, bo pierwszą instancję przegrali. Podobno, tak słyszałem, linia obrony była taka, że start Karpińskiego i Kozłowskiej z konkurencyjnej listy był przebiegłym planem, żeby tak naprawdę osłabić rywali P O. Coś jak Konrad Wallenrod, ale głupiej. To chyba taka wersja nie zyskała uznania, nikt w nią nie uwierzył. Na liście do wyrzucenia jest też trzecia osoba, mecenas Marek Zalewski, prawnik, aktywista, społecznik, radny osiedlowy z Wielkiej Wyspy. Polityk ten startował do sejmiku, nie do Rady Miejskiej, a do sejmiku z listy OK Samorząd. A cel był taki, niezbyt oficjalny, no ale wiadomo, że taki był, że chodziło o osłabienie listy bezpartyjnych samorządowców, ich bezpośrednich konkurentów, tak aby odebrać po prostu mandat bezpartyjnym samorządowcom, którzy wcześniej mieli koalicję z PiS-em. To się udało. W każdym razie cała trójka odwołała się od wyroku skazującego na, na wyrzucenie, na banicję z Platformy Obywatelskiej. Czekają na prawomocny wyrok, po którym już nie będzie, do, po którym się już nie będzie może odwo-, odwoływać. On ma zapaść niebawem. I już na sam koniec Zdradzam wam naj, najnowsze doniesienia z konkursu na prezesa Ogrodu Zoologicznego, bo słyszę, że tak, albo unieważnią ten konkurs, który sobie trwa, albo wygra go kandydat z Poznania. Proszę mi wybaczyć, nie znam nazwiska tego pana, jest to pracownik zoo z Poznania. Natomiast drugim prezesem ma być aktualny wiceprezes Sergiusz Kmiecik, były radny z listy Jacka Sutryka. Dziękuję, to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam was serdecznie.